Większość z nas boi się śmierci, ale w kinie istnieją stany, przy których zgon wydaje się aktem najwyższego miłosierdzia. Wyobraź sobie, że tracisz wszystko: głos, ruch, a nawet własną skórę, ale twoja świadomość pozostaje nienaruszona. Dziś pokażę Ci 10 filmowych bohaterów, którzy modlili się o koniec, który nie nadchodził. Ostrzegam, po tym zestawieniu zaczniesz doceniać fakt, że jesteś po prostu śmiertelny. Oto 10 filmów, w których los bohaterów był gorszy od śmierci. Do sprzedaży właśnie trafiło trzecie wydanie mojej książki o zakazanych filmach. Każdy zakup wspiera rozwój kanału horrorshowPL. Kieł to produkcja wyjątkowa, która z niemal absurdalnego, czarno-komediowego pomysłu wyciska autentyczny, egzystencjalny lęk. Film Kevina Smitha to groteskowy body horror opowiadający o Wallace'ie, który trafia do domu tajemniczego starca. Gospodarz, owładnięty obsesją na punkcie morsa, który przed laty uratował mu życie, odurza go i poddaje go serii makabrycznych operacji, mających fizycznie zmienić go w to morskie stworzenie. Los, który spotyka bohatera, jest gorszy od śmierci, ponieważ opiera się na całkowitym odarciu z godności przy zachowaniu pełnej świadomości. Bohater zostaje uwięziony w kostiumie z własnego ciała, pozbawiony kończyn i głosu, co zamienia jego życie w klaustrofobiczną wegetację. W finale Wallace traci resztki człowieczeństwa, ulegając zwierzęcym instynktom. Dom woskowych ciał to brutalna wizja, która z klasycznego schematu slashera wydobywa paraliżujący lęk przed całkowitym ubezwłasnowolnieniem. Film opowiada o grupie przyjaciół, którzy trafiają do miasteczka Ambrose, gdzie główną atrakcją jest gabinet figur woskowych. Makabryczna tajemnica rzemiosła lokalnych morderców polega na tym, że ich eksponaty to nie są zwykłe rzeźby, lecz żywi ludzie poddani procesowi balsamowania i unieruchomienia w gorącym wosku. Los ofiar w Ambrose jest gorszy od śmierci, ponieważ opiera się na absolutnej izolacji zmysłów przy zachowaniu pełnej świadomości bólu. Bohaterowie zostają uwięzieni w woskowym pancerzu, pozbawieni możliwości ruchu czy wydawania głosu, co zamienia ich życie w wieczną, nieruchomą agonię. W tym stanie ofiara przestaje być człowiekiem, a staje się jedynie przedmiotem dekoracyjnym, zmuszonym do trwania w makabrycznej makiecie mordercy. Ludzka stonoga to szokujący body horror, który przekracza granice ekranowej makabry i dobrego smaku. Film opowiada o szalonym chirurgu, doktorze Hejterze, który porywa trójkę turystów, by zrealizować swoją chorą wizję stworzenia jednego organizmu.
Poprzez brutalne zabiegi chirurgiczne łączy ofiary układami pokarmowymi, tworząc z nich wieloosobową, pełzającą strukturę. Los ofiar doktora Hejtera jest gorszy od śmierci, gdyż opiera się na radykalnej dehumanizacji i sprowadzeniu człowieka do roli elementu prymitywnego łańcucha pokarmowego. Bohaterowie zostają uwięzieni w koszmarnym układzie, który odbiera im intymność, mowę i kontrolę nad najbardziej podstawowymi funkcjami fizjologicznymi. W tym stanie ofiara traci status osoby, stając się jedynie częścią eksperymentu skazaną na niewyobrażalny ból i psychiczne odrętwienie. Do tej pory mówiliśmy o brutalnej deformacji ciała, o chirurgach i wosku. Ale co, jeśli twoje ciało niemal całkowicie znika, a zostaje tylko uwięziona w nim myśl? Kolejny tytuł przenosi nas z terytorium makabry fizycznej prosto w otchłań klaustrofobii psychicznej. Johnny poszedł na wojnę to wstrząsający dramat antywojenny, który ukazuje najmroczniejszą cenę konfliktu zbrojnego. Całkowite uwięzienie wewnątrz własnego umysłu. Film opowiada o Joe Bahamie, młodym żołnierzu, który w wyniku wybuchu pocisku traci kończyny, oczy, uszy, nos i usta. Choć jego ciało jest jedynie kikutem utrzymywanym przy życiu przez aparaturę medyczną, jego mózg wciąż funkcjonuje, a on sam zachowuje pełną jasność myślenia. Los Johnny'ego jest gorszy od śmierci, gdyż opiera się na absolutnej ciemności i ciszy, w której jedynym towarzyszem są własne wspomnienia i halucynacje. Joe staje się więźniem we własnym ciele, niezdolnym do komunikacji ze światem zewnętrznym, który uznaje go za bezmyślną roślinę. To klaustrofobia ostateczna, bycie pochowanym żywcem wewnątrz nienaruszonej psychiki, która nie może wykrzyczeć swojego cierpienia. Joe Banham stracił ciało w ułamku sekundy przez jeden wybuch. Ale czasem proces utraty człowieczeństwa jest rozciągnięty w czasie, a my musimy go obserwować minuta po minucie, patrząc w lustro na kogoś, kto przestaje być nami. Mucha to tragiczne studium biologicznego upadku, które z naukowej ambicji wyprowadza przerażającą wizję utraty kontroli nad własną naturą. Film Davida Cronenberga opowiada o Secie Brandlu, genialnym naukowcu, który testuje na sobie urządzenie do teleportacji. Nieświadomy obecności muchy wewnątrz kapsuły, zostaje z nią połączony na poziomie molekularnym, co rozpoczyna powolną i nieodwracalną mutację w groteskową hybrydę człowieka i owada.
Los Seta jest gorszy od śmierci, ponieważ opiera się na świadomym obserwowaniu własnego gnicia i rozpadu tożsamości. Bohater z przerażeniem patrzy, jak jego ciało traci ludzkie funkcje, a umysł zostaje zdominowany przez brutalne, owadzie instynkty. To proces powolnego wymazywania siebie. Bohater staje się więźniem obcej formy życia, tracąc miłość i godność na rzecz potwornej egzystencji, w której śmierć staje się jedyną drogą do odzyskania człowieczeństwa. Jesteśmy w połowie naszej listy. Większość z Was doskonale zna kolejny film, kojarząc go głównie z kultowym zakończeniem i pytaniem, co jest w pudełku. Ale czy pamiętacie ofiarę numer 3? Tę, o której filmowi lekarze powiedzieli, że ma jeszcze całe piekło przed sobą. To najbardziej przerażający fragment tego dzieła, który wielu z Was mogło przeoczyć lub wyprzeć z pamięci. 7 to mroczny thriller, który ukazuje najbardziej wyrafinowaną formę seryjnego morderstwa, gdzie ofiara staje się żywym dowodem na istnienie piekła na ziemi. Wątek Wiktora, trzeciej ofiary Johna Doe, uosabiającej lenistwo, to jedna z najbardziej wstrząsających scen w historii kina. Morderca więzi go w łóżku przez okrągły rok, utrzymując przy życiu jedynie za pomocą antybiotyków i kroplówek, doprowadzając jego ciało do stanu żywego rozkładu w całkowitej ciemności i odizolowaniu. Los Wiktora jest gorszy od śmierci, ponieważ opiera się na rocznej, świadomej agonii w całkowitym bezruchu. Bohater został sprowadzony do roli gnijącego kawałka mięsa, którego jedyną funkcją jest trwanie w niewyobrażalnym bólu ku chwale makabrycznego planu oprawcy. Gdy zostaje odnaleziony, jest już tylko biologicznym wrakiem. Jego umysł dawno pękł, a ciało jest tak zniszczone, że śmierć, która nie nadchodzi, jawi się jako jedyny akt miłosierdzia. W przypadku 7 cierpienie było zaplanowane przez genialnego psychopatę. Ale los bywa jeszcze bardziej okrutny, gdy najgorszy koszmar nie jest wynikiem czyjejś złości, ale jednej potwornej, błędnej decyzji podjętej w afekcie. Mgła to jeden z najbardziej druzgoczących horrorów w historii kina, który udowadnia, że największym potworem nie są bestie z mgły, lecz tragiczny zbieg okoliczności i przedwczesna rozpacz. W końcówce filmu grupa ocalałych uwięzionych w samochodzie zostaje otoczona przez potwory z mgły. Widząc brak szans na ratunek, główny bohater David podejmuje tragiczną decyzję o skróceniu cierpień swoich towarzyszy i synka. Wykorzystuje ostatnie naboje, by oszczędzić im brutalnej śmierci w paszczy potworów, samemu zostając na zewnątrz z pustym pistoletem.
Los Davida jest gorszy od śmierci, ponieważ opiera się na niewyobrażalnym ciężarze poczucia winy, który musi dźwigać do końca życia. Gdy mgła nagle opada, odsłaniając nadchodzącą pomoc, bohater uświadamia sobie, że jego rodzina mogła żyć, gdyby poczekał zaledwie kilka minut. To psychiczne potępienie, bycie katem własnych bliskich w imię litości, która okazała się błędem. Dawid pozostaje ocalony fizycznie, ale jego świat ulega całkowitej destrukcji, pozostawiając go w próżni, w której życie staje się nieskończoną karą. Teraz muszę was ostrzec. Wchodzimy w rewir, w którym kończy się kino czysto rozrywkowe, a zaczyna czysty nihilizm. Ten film nie jest dla każdego. Został stworzony, by sprawdzić granice ludzkiej wytrzymałości i pokazać, co się dzieje, gdy ból staje się jedyną dostępną rzeczywistością. Martyrs to ekstremalne doświadczenie filmowe, które przekracza granice wytrzymałości, badając ból jako narzędzie do osiągnięcia wątpliwego oświecenia. Film ukazuje historię Anny, która wpada w ręce sekty dążącej do poznania tajemnicy życia pośmiertnego poprzez systematyczne tortury. Kulminacją cierpienia jest proces skurowania żywcem. Makabryczny zabieg chirurgiczny, który ma doprowadzić ofiarę do stanu transcendencji i uczynić z niej tytułową męczennicę. Los Anny jest gorszy od śmierci, ponieważ opiera się na totalnym odarciu z fizycznej bariery chroniącej człowieka przed światem. Pozbawiona skóry staje się jedną wielką pulsującą raną, zmuszoną do trwania w stanie agonii, która nie przynosi wybawienia. To egzystencja na granicy dwóch światów, gdzie ból jest tak wszechobecny, że wymazuje osobowość, pozostawiając jedynie pustą skorupę i traumę, której nie da się uleczyć. Męczennicy pokazali nam ekstremum fizycznego bólu, który widać gołym okiem. Istnieje jednak inna forma potępienia. Taka, która na zewnątrz wygląda nienagannie, a całe piekło rozgrywa się w ciszy pod powierzchnią cudzej skóry. Uciekaj to błyskotliwy thriller, który pod płaszczem społecznej satyry ukrywa przerażającą wizję całkowitej utraty kontroli nad własnym ciałem i umysłem. Film opowiada o Chrisie, który podczas wizyty u rodziny swojej dziewczyny odkrywa makabryczny proceder. Członkowie specyficznej sekty przenoszą swoją świadomość do ciał młodych Afroamerykanów, spychając pierwotnych właścicieli do tak zwanej głębi, stanu permanentnego, hipnotycznego ubezwłasnowolnienia.
Los ofiar uwięzionych w głębi jest gorszy od śmierci, ponieważ opiera się na byciu niemym pasażerem we własnym ciele. Ofiara zachowuje pełną świadomość i zdolność odczuwania, ale zostaje odcięta od sterów, zmuszona do bezsilnego oglądania świat przez ekran własnych oczu, podczas gdy obcy byt dysponuje jej życiem. To egzystencjalna próżnia i absolutna samotność wewnątrz własnej skóry. Stan, w którym człowiek staje się żywym duchem, uwięzionym w ciemności na wieczność, bez możliwości ruchu, krzyku czy ucieczki, nawet pośród najbliższych osób. Przeszliśmy przez mutację, wosk i uwięzienie w klatce własnego umysłu. Ale ostatni punkt na naszej liście nie należy w pełni do naszego świata. Finał należy do istot, które ból uczyniły swoją religią, a wieczność placem zabaw dla najbardziej wyrafinowanych tortur, jakie można sobie wyobrazić. Hellraiser to mroczna wizja gotyckiego horroru, w której granica między bolesną ekstazą a ostatecznym potępieniem zostaje całkowicie zatarta. Film opowiada o Franku, który otwiera tajemniczą kostkę Le Marchanda, przywołując Cenobitów, demoniczne byty z innego wymiaru, będące odkrywcami najwyższych sfer doświadczenia. Dla nich ból i przyjemność są nierozłączne, a każda osoba, która ich wezwie, zostaje wciągnięta do świata wiecznej, rytualnej udręki. Los ofiar Cenobitów jest gorszy od śmierci, ponieważ opiera się na nieskończonym rozciąganiu cierpienia poza granice biologicznej wytrzymałości. W ich wymiarze czas nie istnieje, a ciało jest poddawane nieustannej rekonstrukcji tylko po to, by móc odczuwać ból na nowo. Ofiary są rozrywane hakami i poddawane wyrafinowanym torturom, które nie mają na celu zabicia, lecz utrzymanie świadomości w stanie permanentnego szoku. To egzystencja w świecie, gdzie śmierć jest zakazana, a jedyną formą trwania staje się nieskończona krwawa symfonia, w której każda sekunda jest wiecznością wypełnioną rozpaczą i nieludzkim cierpieniem. Większość z nas boi się końca, ale dzisiejsze historie udowadniają, że śmierć to tak naprawdę ostatni akt miłosierdzia, na który wielu z tych bohaterów nigdy się nie doczekało. Praktyczny wniosek na dziś? Czasem warto przestać gonić i po prostu docenić to, co mamy, bo najgorsze więzienia to te, których ściany zbudowane są z naszej własnej, niezniszczalnej świadomości. A który z tych filmów zostawił w Was najgłębszy ślad? Czy jest taki tytuł, którego nie odważyliście się obejrzeć do końca? Dajcie znać w komentarzach, czytam je wszystkie. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, zostawcie subskrypcję, by nie przegapić kolejnych zestawień. A teraz zapraszam do materiału o horrorach w stylu starego, dobrego, martwego zła. Do zobaczenia.